Dynamika, siła tarcia. Teraz będą zadania z dynamiki, takie związane z siłą tarcia, takie podobne jak były wcześniej z dynamiki, ale dodatkowo z siłą tarcia. Dokładnie o sile tarcia będzie na osobnym filmie, o co chodzi ze współczynnikiem tarcia. Tutaj porozwiązujemy już zadania, gdzie będziemy korzystać ze wzorów, które są tutaj wyżej napisane. Ze wzoru na drugą zasadę dynamiki na siłę wypadkową, że to jest przyspieszenie razy masa. Wzór na siłę tarcia, współczynnik tarcia razy siła nacisku. Tutaj przypominam, że siła nacisku jest najczęściej równa ciężarowi, czyli M razy G. Stąd bardzo często wzór na tarcie to jest F razy M razy G, ale nie zawsze, ponieważ siła nacisku to jest wypadkowa sił działających w pionie, więc jeżeli w pionie działa jeszcze inna siła oprócz siły ciężkości i siły w pionie się nie równoważą, to wtedy siła wypadkowa jest po prostu siłą wypadkową działających sił w pionie i nie jest ona równa ciężarowi. W przypadku takich zadań, kiedy na przykład jesteśmy w windzie, to wtedy działa dodatkowo w pionie siła bezwładności, wtedy siła nacisku nie jest równa ciężarowi. Też siła nacisku nie jest równa ciężarowi, jak jesteśmy na przykład w wodzie, bo wtedy w pionie działa dodatkowo siła wyporu. Albo też jeżeli działa siła pod kątem, tutaj będzie takie zadanie, to wtedy też siła nacisku nie jest równa sile ciężkości. To jeżeli właśnie nie jest równa sile ciężkości, to wtedy ją liczymy jako siłę wypadkową sił działających w pionie, a jeżeli jest równa, no to za siłę nacisku podstawiamy M razy G. No i pierwsze zadanie. Na drewniane pudełko o masie jeden kilogram działa równolegle do poziomego podłoża siła o wartości pięć newtonów. To tutaj mamy tą siłę, że działa ona na pudełko. Współczynnik tarcia kinetycznego pudełka o podłoże jest równy jedna dziesiąta, więc musimy nanieść też na rysunek drugą siłę, która działa siła tarcia. Skoro jest podany współczynnik tarcia, to tarcia nie pomijamy. Oblicz wartość przyspieszenia, z którym porusza się pudełko. No i tak jak typowe zadanie z dynamiki rozwiązujemy, to tak samo rozwiązujemy zadania z tarciem, czyli najpierw rozrysowujemy sobie wszystkie siły. Patrzymy, czy one w trakcie tego ruchu, o którym jest mowa w zadaniu, obydwie działają. No obydwie działają, więc mamy je dwie. I zawsze jak jest zadanie z dynamiki i mamy działające siły, to praktycznie zawsze jest też potrzebne napisanie wzoru na siłę wypadkową, bo siła wypadkowa to jest A razy M, stąd zamiast y, siły wypadkowej od razu wypisujemy wzór na tą siłę wypadkową, że to jest ta siła działająca minus siła tarcia. Tu przypominam, jak rozpisujemy siłę wypadkową, to te siły, które działają zgodnie z kierunkiem ruchu, piszemy na plusie, a na minusie te, które działają przeciwnie do kierunku ruchu. No i mamy takie równanie. Patrzymy, co jest tu w ogóle szukane. No szukane jest przyspieszenie. Ten wzór możemy sobie też rozpisać jeszcze bardziej, dlatego że mamy tutaj na przykład podany współczynnik tarcia, a tutaj w tym równaniu nie ma współczynnika tarcia i tarcie też nie jest podane jako siła, stąd rozpisujemy to tarcie na, na współczynnik tarcia razy siła nacisku, czyli F M G, bo tutaj siła nacisku będzie równa ciężarowi. No i ten wzór tutaj wstawiamy. Zamiast tarcia piszemy F M G. I teraz mamy ten wzór w takiej postaci. I z tego wzoru wyciągamy po prostu przyspieszenie, przekształcamy wzór, podstawiamy i wychodzi nam, ile jest ono równe. Następne zadanie, troszkę trudniejsze niż to pierwsze. Tutaj mamy skrzynię o masie dwudziestu kilo. Ciągniemy tą skrzynię siłą o wartości sto sześćdziesiąt newtonów i ciągniemy siłą pod kątem. Tak? Tutaj mamy podany w zadaniu kąt alfa. Ten rysunek był w treści zadania, oczywiście bez tych sił składowych. No i jeżeli działamy siłą pod kątem, to od razu powinniśmy kojarzyć, że tutaj na pewno siła nacisku nie będzie równa ciężarowi, bo jak działamy siłą pod kątem, to trochę jakby unosimy to ciało delikatnie i ta siła nacisku będzie trochę mniejsza. Współczynnik tarcia kinetycznego skrzyni o podłoże jest równy cztery dziesiąte. No to musimy tutaj dorysować jeszcze siłę tarcia. O. I mamy policzyć wartość siły nacisku skrzyni na podłoże i wartość, i wartość przyspieszenia, z którym porusza się skrzynia. Mamy przyjąć za przyspieszenie dziesięć metrów na sekundę kwadrat. No i tak, co tutaj mamy szukane? Najpierw siła nacisku jest szukana. No to tutaj wiemy, że siła nacisku nie będzie równa ciężarowi. Wzór na siłę nacisku no to jest tutaj, tak? Jeżeli nie jest równa ciężarowi, to jest to wypadkowa sił działających w pionie. Jeżeli mamy siłę pod kątem, to musimy ją rozpisać na składowe. Na składową, e, która jest w kierunku pionowym, możemy ją nazwać F Y, i na składową poziomą F X.
I możemy sobie od razu tutaj niżej wyciągnęłam wzory na te siły, bo nie mamy podanej siły F. Nie, jest siła F tutaj, sto sześćdziesiąt newtonów, tak nie zauważyłam. Jest ona podana, ale raczej będą nam te siły potrzebne. Jak je wyciągniemy, no to wyciągamy je z funkcji trygonometrycznych, bo sinus alfa to jest x, f x do, f x do, i, do f, stąd jak wyciągniemy fx, no to będzie f sinus alfa i jak skorzystamy z kosinusa tego tutaj trójkąta prostokątnego, to fy to jest f cosinus alfa, to już taka trochę matematyka. No i te siły mamy wyciągnięte, wzory na nie. Będziemy wiedzieć, ile one są równe, no bo siłę F mamy i mamy też kąt alfa podany. No i siła nacisku to jest wypadkowa sił działających w pionie. No to tutaj w pionie działa tak, siła ciężkości i ta składowa F Y. No i teraz te, ta skrzynia się porusza w poziomie. No więc skąd mam wiedzieć, którą siłę od której odejmuję, skoro mówiliśmy, że te, co zgodnie z kierunkiem ruchu są na plusie, a te, co przeciwnie na minusie. No to tutaj bierzemy pod uwagę to, która siła jest większa, no bo ta skrzynia się nie unosi, ona jest dalej na tym, na tym podłożu, tylko jest delikatnie jakby unoszona przez to, że działamy siłą pod kątem, stąd ta siła ciężkości jest zdecydowanie większa, dlatego piszemy tą mniejszą, minu-, większą minus mniejszą, czyli siła nacisku to będzie wypadkowa działających w pionie, czyli M G minus ta F Y. Tutaj wyciągnie, tutaj jest wpisany ten wcześniejszy wzór na F Y, który sobie wyciągnęliśmy, ten zielony, to jest tu, to jest nasze F Y. No i tu właściwie wzór na siłę nacisku już mamy, bo wszystkie dane już są. Mamy M, mamy G, mamy F, mamy alfa, czyli tylko podstawiamy i liczymy. Siła nacisku wyszła nam sto dwadzieścia newtonów. I teraz druga część tego zadania, bo było jeszcze pytanie o przyspieszenie. No to przyspieszenie standardowo jak liczymy, no i mamy działanie z siła, zadanie z siłami, no to piszemy wzór na siłę wypadkową. Tylko tutaj uważamy, no bo to ciało się porusza, ta skrzynia w kierunku poziomym, stąd bierzemy pod uwagę do siły wypadkowej tylko te siły, które działają w kierunku poziomym. Czyli zgodnie z kierunkiem ruchu w kierunku poziomym jest siła F X, a przeciwnie do kierunku ruchu będzie działała siła tarcia, czyli minus T. Czyli piszemy F x minus T równa się A razy M, A razy M to oczywiście siła wypadkowa.
No i że F X nie mam podane, bo tutaj chcę wyciągnąć przyspieszenie, więc ten wzór sobie przekształcam, że F X nie mam, no to korzystam właśnie z tego wyciągniętego wzoru na F X, że to jest F sinus alfa minus T, T to jest współczynnik tarcia razy siła nacisku i tu uważam, bo tutaj T to nie jest F M G, tak? Bo tutaj siła nacisku nie jest równa ciężarowi, dlatego tu za siłę nacisku wpisuję wcześniej już wyciągniętą siłę nacisku, bo tutaj mam tą siłę nacisku i tu ten wzór wpisuję właśnie zamiast tej siły nacisku, tu. No i równa się A razy M, no i wyciągam sobie przyspieszenie z tego wzoru, no i wzór końcowy wygląda w ten sposób i po podstawieniu danych liczbowych wychodzi nam, że przyspieszenie jest w przybliżeniu cztery i pół metra na sekundę do kwadratu. Kolejne zadanie to takie, w którym musimy też wykorzystać wiadomości z kinematyki, bo dużo jest takich zadań z dynamiki, które jednak łączą w sobie też kinematykę. I tutaj mamy zadanie takie. Znajdź współczynnik tarcia kół samochodu o nawierzchnię szosy, jeżeli wiadomo, że przy szybkości samochodu dwadzieścia metrów na sekundę droga hamowania wynosi czterdzieści metrów. No to tutaj piszemy sobie dane i widzimy, że to jest zadanie z dynamiki, no bo jakieś siły tutaj będą działały, skoro jest współczynnik tarcia, no to będzie tarcie, to sobie rysujemy rysunek do tego najpierw. Zawsze tutaj w pierwszym miejscu, co robimy w dynamice, to rysujemy sobie rysunek i patrzymy, jakie siły działają. Tutaj mamy siłę tarcia i czy jeszcze jakaś siła będzie tu działać. Z treści zadania wynika, że tutaj jest ruch opóźniony, bo pisze, że droga hamowania wynosi, czyli z tego wynika, że samochód się na koniec zatrzymał. Stąd ta prędkość, która jest podana, przy tej szybkości droga hamowania, wynika, że to jest prędkość początkowa, to dwadzieścia metrów na sekundę, to jest V P, a prędkość końcowa, skoro hamuje, no to raczej się zatrzyma i będzie prędkość końcowa równa zero. No i zastanawiamy się, czy to tarcie to jest jedyna siła, która tutaj działa. No tak, no bo gdyby była jeszcze jakaś inna, no to najprawdopodobniej ten samochód no by się być może nie zatrzymał. No tutaj jest normalne, że jeżeli, no bo jeżeli działa jakaś siła do przodu w samochodzie, no to jest siła ciągu, a to jest normalne, że wciskamy hamulec, to równocześnie gazu już nie wciskamy, więc siła ciągu tutaj nie działa, tylko ta jedna tarcia i ona jest tutaj siłą wypadkową, czyli piszemy, że T równa się A razy M, Tutaj nie ma żadnych sił pod kątem, nie jesteśmy w windzie, nie jesteśmy w wodzie, więc siła tarcia to będzie F razy siła nacisku. Siła nacisku będzie równa ciężarowi, czyli M G. Masy nam się tu ładnie skrócą i patrzymy, że szukany jest współczynnik tarcia, no to wyciągamy go z tego wzoru. No i współczynnik tarcia to jest przyspieszenie przez, um, przez, przez, przyspieszenie, przez przyspieszenie ziemskie. No i czego nam tu brakuje? No nie mamy przyspieszenia. No to przyspieszenie wyciągniemy, korzystając z różnych wzorów z kinematyki. I tutaj korzystamy ze standardowego schematu, jak rozwiązać każde zadanie z kinematyki, to co Wam już wcześniej tłumaczyłam, że piszemy wzór na drogę i równanie ruchu, czyli piszę sobie równanie ruchu, no to V K równa się V P minus A T, bo to jest ruch opóźniony, czyli minus, prędkość końcowa jest zerowa, czyli tu wpisuję sobie zero i stąd ten wzór będzie miał taką postać. No i wzór na drogę najłatwiej jest wyciągać z takiego wykresu na ten, na ten ruch, bo tutaj ruch opóźniony, czyli kreska będzie w dół, do prędkości końcowej równej zero, więc ta prędkość musiała być prędkością początkową, czyli pole tego trójkąta wyraża się wzorem V P razy T na dwa, stąd to jest nasza droga, bo pole pod wykresem V od T to jest wzór na drogę. No i patrzę, co mam szukane. No A chcę mieć wzór na A, a w tych dwóch wzorach A jest zawarte tutaj. No to sobie to wyciągam, że A to jest V początkowe na czas, tutaj wypadałoby, że wszędzie były te same literki, tu mamy V P równa się A T. No i brakuje mi czasu, więc czas wyciągam sobie z tego drugiego równania, czyli T sobie wyciągam ze wzoru na S i podstawiam tutaj za T. I po tym przekształceniu wyjdzie mi, że przyspieszenie to jest prędkość początkowa do kwadratu przez dwa S. No i ten wzór na A, który już mam, bo był mi potrzebny i jest on, zobaczcie, z tymi danymi, które mam, idealnie w treści zadania. Podstawiam sobie tutaj do wzoru za A i mam wzór końcowy na współczynnik tarcia. Tutaj najważniejsze jest dla mnie wyciągnięcie końcowego wzoru. Tak samo Wy, jak będziecie rozwiązywać zadania w domu, to pamiętajcie, że dla mnie jest najważniejsze wyciągnięcie końcowego wzoru. Nie podstawiamy od razu wartości liczbowych, tak jak to już nieraz mówiłam, dlatego że na maturze jest punkt za wyciągnięcie wzoru końcowego i samo policzenie już na koniec, tylko podstawienie danych nie jest dla mnie aż tak bardzo istotne, dlatego jak widzicie, nawet ja tego tutaj nie robię, tylko wyciągam wzór końcowy i wydaje mi się, że jak macie wzór końcowy, są odpowiednie jednostki, jeżeli trzeba będzie je zamieniać, ja zawsze zamieniam na te, na te jednostki, na, no te, na takie, w jakich będziemy podstawiać do tego wzoru, czyli jednostki układu S I. No i wychodzi taki wynik. Myślę, że podstawienie i obliczenie to już jest żadna filozofia, to już jest szkoła podstawowa, a największą filozofią tutaj i to, co Wy potrzebujecie, żebym Wam wytłumaczyć, jest to, żeby dojść do tego końcowego wzoru, a nie obliczyć końcowy wynik. To już jest raczej mały problem, jeżeli mamy wzór końcowy.
I ostatnie zadanie, zadanie czwarte. Oblicz przyspieszenie układu klocków pokazanego na rysunku oraz siłę naciągu linki. Współczynnik tarcia ciał o podłoże jest dwie dziesiąte. Tutaj to są bardzo podobne zadania jak wcześniej były, tylko tyle, że dodatkowo, że jest jeszcze ta siła tarcia. Tutaj już wiecie o tym, że jak jest jedna linka, no to ona ma jeden na jedną siłę naciągu, że jakby były inne osobne, to dajemy inne numery tym siłom naciągu. I też to jest bardzo ważne to, że jeżeli piszemy wzór na wypadkową siłę dla układu klocków, dla układu ciał, to wpisujemy tam sumę mas tych ciał, to jest bardzo ważne. I też jest bardzo ważne, że jak chcemy policzyć siłę naciągu, to ona w tej sile wypadkowej się skraca. No to skąd ją weźmiemy? Że ją weźmiemy stąd, że można sobie napisać wzór na siłę wypadkową dla układu tych dwóch klocków, ale można też napisać wzór na siłę wypadkową dla każdego klocka z osobna. No i tutaj mamy takie zadanie, gdzie mamy właśnie podane masy tych klocków, współczynnik tarcia. Tutaj musimy uwzględnić na rysunku, bo tarcie wiemy, że ma wzór w tym wypadku F M G, więc zależy od masy, więc im większa masa, tym będzie większa siła tarcia, stąd musimy tutaj narysować trochę większy wektor niż tu przy tej pierwszej masie, która jest mniejsza. No i mamy jakąś siłę, jakąś siłę, która ciągnie te klocki. No i teraz mamy tutaj policzyć przyspieszenie. No to tutaj można się domyśleć, że bierzemy to przyspieszenie stąd, że piszemy wzór na wypadkową układu tych klocków, czyli tu oczywiście pamiętamy o tym, że musimy sumę mas wpisać, wiem, że to jest układ ciał, a nie jedno ciało. No i tu wypisujemy wzór na wypadkową, czyli wszystkie siły, które działają w kierunku ruchu są z plusem, te co przeciwnie na minusie. No i wyciągamy z tego wzór na przyspieszenie. Ten wzór sobie można jeszcze ładnie przekształcić, dlatego że można zauważyć, że tutaj M jeden plus M dwa można sobie wyciągnąć stąd przed nawias, znaczy będzie to w nawiasie, jak wyciągniemy F G przed nawias, że możemy podzielić ten wzór na dwa, na dwa elementy, że to jest F przez M jeden plus M dwa i ta cała różnica przez M jeden plus M dwa, no i tutaj już takie matematyczne przekształcenia i wychodzi nam wzór końcowy tutaj w tej niebieskiej ramce na to przyspieszenie. Jak się podstawi do tego wzoru, to wychodzi jeden przecinek trzydzieści siedem metr na sekundę kwadrat. I jeszcze jedno było pytanie właśnie o siłę nacisku. To tak jak mówiłam, nie o siłę nacisku, tylko o siłę naciągu linki. Można też jako duże N oznaczać tą siłę naciągu linki, bo F N mi się samej pomyliło, to jest często siła wypadkowa, czyli siła wypadkowa działająca w pionie, czyli siła nacisku. Więc tutaj możemy, żeby nam się nie mieszało, chociaż tak też można zapisać, ale żeby nam się nie pomieszało, można faktycznie dużym N to oznaczać, te siły naciągu linek. No i jak chcemy mieć siłę naciągu linki, no to wystarczy, że napiszemy, żeby ona nam się nie skróciła, tak jak tu, e, wzór na wypadkową dla jednego z klocków. Czyli tak jak tu, na przykład dla tego pierwszego sobie napisałam, czyli A razy M jeden to jest F N minus T jeden. I rozpisujemy na wzory siłę tarcia, że to jest F M jeden G i wyciągamy z tego mm, siłę nacisku, tutaj stąd, z tego wzoru. Z niczym nam się ona tutaj nie skróci. No i wychodzi taki wzór. Po podstawieniu mamy siłę nacisku szesnaście i siedem dziesiątych newtona. Jakbym napisała sobie wzór na wypadkową dla drugiego klocka, też bym mogła wyciągnąć stąd, stąd tą siłę naciągu, chyba znowu powiedziałam nacisku, czyli wzór na wypadkową wyglądałby tak, że to by było F minus F N minus T dwa równa się A razy M dwa. No i siłę tarcia rozpisałabym A M dwa G. Tak? I w ten sam sposób też bym policzyła tą siłę naciągu i wyszłaby ona dokładnie tyle samo. Czy biorę jeden klocek, czy drugi, nie ma to znaczenia.